Małgorzata Bobak-Końcowa. Tata. Tacie. Pewnego wieczoru tata odprowadził mnie do domu. Południowa strona miasta oszpecona kolorowymi wieżowcami. Dziwiliśmy się, że dotykamy błahych spraw. Czterdzieści lat, a stoją i stoją. Tata nie ma matury, ale przeczytał i zapamiętał księgi, wzory, zasady, prawa i pana Tadeusza. Opowiadał o wszystkich bezmyślnych rewolucjach państwowych, przemysłowych, kulturalnych, koszulach rwanych na sztandary, tyranach, legionach, legendach i mitach. Z tej burzy mocą błyskawicy wydobywają się wizjonerskie tezy. Choć wzorem Wiarusa przyznaje, że nie mówi wiele o tym, co się wydarzy z ludzkością. Poetki nie są gotowe, by przetwarzać takie wiadomości. Powinny spokojnie pisać te swoje wierszyki. Czytał Bogdan Dmowski.